All right.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Bercik i zaczniemy tak nietypowo, bo przełączyłem się na Franklina, a tu zaczęła się misja.
Hey, stupid! You can't be on here without a hat!
Dodaj mi kask. O, dzięki.
Yeah, thanks a lot.
Site inspection. Architect on site.
No, więc tak sobie zaczniemy. Co robiliśmy w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku chyba zarabialiśmy kolejne miliony. Jak dobrze pamiętam, ten odcinek będzie później. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć go do około osiemnastej. I oczywiście, tak jak zawsze, jeśli wam się spodoba, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania.
Anything we need to be worried about? The only thing we're worried about is you changing the plans again. There's always scope for improvement. Always is.
I tak, mogę wam powiedzieć tyle na temat mojej zmiany pracy.
Those idiots drilled the new caissons on the west side. Kidding me. The bedrock ends there.
Ale te windy zapierdalają.
We need caissons on the east side.
O kurwa.
Ah, uh, no drama. It's a government contract. We'll be paid until completion.
I ain't taking a fall for this screw up.
E, tak, złożyłem wypowiedzenie.
It's a government contract. No one's taking a fall.
Po dwóch latach pracy w tej firmie, po tylu wylanych łzach, potu, jak zwał, tak zwał, powiedzieli mi, no dobra, no to czemu chciałem sprintować?
Except the government.
Więc no dobra, no zmienię tą pracę i nara, no co ja zrobię, jak nic nie zrobię. Ty, ale ta winda jest pojebana. Widzicie, jak ona zapierdala?
Oh, look, it's the great artiste.
Study 'em and study 'em hard.
Mm.
I was gonna wipe my ass on him.
That's the engineer's plans. Mine you treat like a religious text, remember?
Yeah, that's it.
Aha. Chyba trzeba mu skopać dupę. Podejrzewam, że tak to się skończy. I dalej czekam na propozycję, jaką kolejną serię byśmy ogrywali. Czy może wrócimy sobie do Skyrima?
Who is it?
Nara. <laughs> To było prostsze niż mi się wydawało. Podszedłem, po prostu przypierdoliłem mu i nara. I teraz patrzcie, jak szybko zjedziemy. Jakby została zerwana. Uuu. I nagle hamulec. Pff. Więc nieźle. Też fajnie. Mam walizę. Pakuję walizę. Auto jego też mogę wziąć? Nie, moje tam stoi. Wolę moje. Moje jest ładniejsze. Kask oddać? A nie ma go. No to nie, nie oddam. A sam wyrzuci. No dobra, to lecimy naszą furmaną.
Trzeba jakieś uzbrojenie im kupić chyba. Bo ostatnio zauważyłem, że dość cienko u nich z, z jakimiś potężniejszymi... Kurde. E, potężniejszymi broniami. Jakiś karabinek by się przydał. Najlepiej jakiś wojskowy, taki ciężki. Jakaś M cztery. I to by mogło... O, akurat zaraz obok mamy. No to chyba od razu ogarniemy to. O, ja pier...
There's a car right here.
Dol. O, jest ten. Michał. Przebić mu oponę mogę? Nie, nie mogę wyciągnąć nawet broni. Szkoda. Bo mu przebił oponę. Byśmy zobaczyli, co on na to. Chyba by wiedział, że to my. Dobra, siemano!
Ah.
It's cracking.
Hey, you got him?
Of course I do, homie. Here.
Thank you.
So, all good?
Sure, homie. So is this shit for real? We just gonna rob the F I B and be allowed to walk by your boys like that?
Yeah, I don't fucking know. Probably not. All right, Lester, what do you got?
Uh, I don't quite know yet. Give me a minute. I'm not a fucking computer.
Jeszcze nie wiem.
Oh. Oh. Oh, maybe I am. <laughs> Here's what I think.
Aha.
We have two options. The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know, uh, earthquakes, mudslides, acts of God. So we could plant some firebombs. They go bang! The emergency call goes out, we hijack it, show up as firemen, and then we grab the containment drive. Or we could hack the system on site. We'll go in by, uh, by air. Uh, hope we don't run into too much physical resistance.
Sounds relaxing. Either bombing an office ran by a division of corrupt government psychos or defeating one of the world's most complex security systems using our worthless-ass ninja skills, huh?
Yeah, eeny, meeny, miny, mo.
If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's I D you picked up. It'll be at night when most of the workers are off. You mop the place and plant the bombs where we need 'em.
Seriously. I got a mop?
Yeah, yeah, you really do.
Z mopem dymać, tak.
They'll clock you on the cameras if you're play acting. You also need a fire truck to show up in when the bombs go off, and a getaway car stashed in a quiet place near the bureau so you can torch the truck and get out. The car doesn't have to be anything special. There shouldn't be any heat.
Well, what about the other way, with the uh, ninja skills?
Now, you choose that route, you won't be using the janitor's gear, but we had to cover all the bases. Your F I B paymasters will have to provide you with a chopper and a pilot. Now, you fly way up above the building, parachute in, and gain access through the roof here. Now, you'll need to be armed to the teeth, mind you, just in case the uh, shit goes down.
Mopping or parachuting? Wow, you're making this choice really difficult.
Chyba wolę się pobawić jako strażak.
The Haines has given us the leftover money from the Paleto job to pull this mission, and the crew will be paid out of that. We keep the change. So, what's it gonna be?
Eee, chyba to ze strażą. No, ze strażą moim zdaniem jest lepsze.
<laughs> So you do want a mop. Okay, well, you'll need a couple of gunmen. They'll go in with you as firemen.
Paru cywili.
Everything goes to plan. They won't fire a single bullet, but you will be running into a burning high-rise with them, so consider that.
Eee, strzelca do wynajęcia. Nie mamy zamiaru strzelać. Mm, więc nie wiem, czy... Kurde, chyba tego byśmy wzięli. czternaście, dwanaście. Ten kurde ma wszystko na maksa, ale bierze dwanaście. Może na tej misji, jak mamy nie strzelać, to sobie wykoksimy na przykład tego trochę. Bo ten jest słaby. Ale nie, no jak mamy nie strzelać, to bierzemy murzyna.
Daryl, uh, I'm not hearing great things, to be honest, but you just might be able to do this with him.
To ja chcę zmienić w takim razie, jak się nie nada. A o tym co słyszałeś?
Welsh should be okay. He's got a few scores left in him.
No to dobra, teraz... A to kolejnego strzelca. No to chyba niestety pójdzie ten, jeden lepszy.
After what I saw this guy do to two dozen bad cops and a half a ton of armor, I'd take him anywhere.
Okay, that all look good to you? You are robbing the F I B here.
Chyba tak. Zatwierdzamy. Lecimy dalej.
And we have a winner. I'll make the arrangements and call you when we're ready.
All right, shit, hit me.
You know, um, I'm still looking into that Union Depository gig. It's real interesting. But I don't know if we can do it without you-know-who.
Aj.
Ah, well, as long as he can't do it without us.
Okay.
No dobra, no szybko, łatwo poszło. Zapisujemy. Pan Arch, tak. O, i ładnie, sto procent. Tak. Pojazd do ucieczki. Ale znowu co to będzie za... Dobra, ogarniemy coś, ale najpierw lecimy. Co to jest za misja? Salomon. Polecimy sobie do Salomona. Zaczniemy robić, a później dalsze przygotowania. Co? A to ja wiem, że nie możemy.
Dobra, wiem, że z remizy. Zdobądź wóz strażacki. Jeszcze nie. Mamy czas na wóz strażacki. Amanda De Santa co? A, ona pisze mi jakieś pierdoły. A. No dobra, no. Oczywiście jestem ten najgorszy. Co to? Tracy?
Hey, Sugar Plum.
Daddy, I'm in trouble.
What is it? Money? Drugs? Your mother.
There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something.
O kurwa.
Where are you?
Vinewood Plaza.
Okay, wait there.
He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows.
Oh, yeah, we'll talk.
No i się żarty skończyły. A i niestety musimy to zrobić. Nie możemy sobie pozwolić, żeby chociaż spadł jej mały włos z głowy. Chyba że to śledził ją na przykład Trevor, bo jest jebnięty i nie wiem, co chciał osiągnąć. Ale zaraz to zweryfikujemy, zobaczymy. Mała Tracy tak go wyzywa. Teraz dzwoni o pomoc, ale tak zawsze jest. Koło Gunshopa? O nie. Coś ukradła pewnie.
Daddy, Daddy, get in, we're going!
Let's see if we can find him.
I last saw him around the corner. Hawaiian Snow.
Dobra. To...
We're looking for a guy in a purple convertible.
A czemu jej auto?
I don't remember what make.
Okay, I'll keep an eye out.
Thanks, Daddy.
Hey, what are dads for, huh?
Cabrio?
I mean, other than giving you money, putting a roof over your head, speaking to guys who ridicule you on T V.
Ale tu nikogo nie widzę.
Is he here?
No, he's not around.
Nie, nie ma go.
We should try that motel opposite the big construction site.
Where'd you meet this guy?
Uh, at a signing?
What are you signing? A pot petition? You better not be taking out credit like your brother.
Not credit.
Co podpisywała? Ja.
You see him?
I don't think so.
Nie.
Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza.
Cluckin' Bell.
I, I was signing autographs at the expo.
Oj, w co ona się wpakowała?
People want to meet you after that video on Fame or Shame?
Yeah, yeah, the videos.
Ah, well, now you just gotta find a way to make money out of it. <laughs> We found this prick?
Mm.
Not yet. Okay, oh, how about going around the corner and back up the hill past Crock-a-Hoop?
Oj, co ona znowu odjebała?
My baby girl's a celebrity with her very own stalker.
You finally made it, Dad. You raise your kids in Rockford Hills.
What was I thinking? You know, it's amazing you've turned out this good. Okay, you around here?
Dobra, tutaj też nikogo nie widzę.
Ah! Purple car, that's him! Fuck, he's onto you! Let's go! That's what being fucked in the ass feels like.
Już. No i co, zatrzymałem go.
Please, Daddy, stop him!
No stoi.
He's out of the car!
I get it. I'm going.
Ale ci zaraz...
I'll never come back.
Patrz.
I'm an addict. I need help. I'm the victim.
Gdzie uciekasz? I tak cię złapię.
Don't kill me for loving her.
That ain't love, it's the internet. You're a cyber creep.
Nie!
You're right. You're right. I'm getting help. Don't kill me!
Co? Ja ci zaraz pokażę.
Run, you little bastard! All the way out of town!
I'll leave the state. I...
O, ale dostał strzała.
I learned.
Leż. Leż. Gdzie uciekasz?
Please, I'm an addict.
Od czego uzależniony? Halo?
Leave me alone.
On już chyba zaczyna powtarzać to samo. Ale jak...
I get it.
On sobie do niej walił kapucynka.
I'm gone. I'll disappear. I'm a victim of myself.
That's fucked.
She'll never see me again.
Ale mu przypierdoli. O nie, no patrz, dalej ucieka.
I learned my lesson.
Nie dostajesz jeszcze nauczki.
Please, I'm an addict.
Ale znowu to samo. A jakbym mu postrzelił go w nogę? To obawiam się, że mógłbym przegrać.
Leave me alone.
W ogóle kurde, ile on ma kondycji.
I get it.
Look, I'm sorry.
Biegnie jak pojebany. A mnie prawie potrącił.
I'm gone. I'll disappear.
O ja pierdzielę.
I'm a victim of myself.
Ty, no kurde. Ja go nie dogonię.
She'll never see me again. No one will.
Ty, no nie gadaj, że ja go nie dogonię.
I learned my lesson.
Nie dostałeś nauczki żadnej.
Please, I'm an addict.
O nie. Kurde.
Leave me alone.
<laughs> To będę tak biegł za nim. Gdzie mam coś z tłumikiem? Tu mam z tłumikiem.
I...
Oj Boże. Musiałem to zrobić, już mi za daleko odchodził. <laughs> Zaraz by mi uciekł całkowicie. A ja teraz muszę ten cały kawał wrócić. Gdzie się wracasz?
Traffic on the way to work is enough to make me just wanna light myself
Oj, oj, oj. Jak myślicie, daleko mam ten samochód? Mi się wydaje, że nawet bardzo. O ja pierdzielę, taki kawał mam biec jeszcze. W sumie mogłem coś podpierdzielić. To chyba by był dobry plan. Nawet bardzo dobry. Ale muszę się dowiedzieć, czemu on ją niby gonił. Sklep. Ty, no ja będę biegł, biegł, biegł. Bo kurde, nie wziąłem sobie samochodu i proszę. Ty, no nie, no to są jakieś jaja. Już ja nie będę kurwa biegł taki kawał. Już i tak za daleko pobiegłem. No, patrzcie, ile jeszcze bym musiał biec. Chyba nie jestem gotowy na takie poświęcenie. Ej, kupiłem nowy samochód.
What happened, Daddy?
Guy had an accident. I'm sorry.
No, potężny wypadek. Bardzo przykry, smutny wypadek.
I can't believe you did that!
What? We had to be sure.
I just wanted you to speak to him!
This was infinitely more persuasive.
I never should have called you.
Look, there's a lot of sickos out there.
Aha!
I couldn't take the chance.
I know there are sickos out there. My dad is one of them.
Aha!
Grow up, baby. It's time you got serious with your life. Yeah, I ain't perfect, but I love you.
I guess he really scared me, but I, I didn't want...
Well, then pretend it never happened. Like I try not to think about exactly what aspect of your creative expression enamored him so much.
Okay, that's right. Denial kind of works for me.
Good. That's my girl. Now, please, try to make better choices.
Ciekawe, co to za film, że...
No creepy stalkers in this joint, honey.
Just creepy brothers, killers, drug dealers.
Aha.
Thanks, Daddy. Bye!
No dobra, jak tak uważasz, to niech będzie.
I'm glad I could use my paternal rage productively for once.
Dobra. Już weszła, nie, nie chcę tego auta. A, nie mogę zobaczyć statystyk. No dobra, no ukończone to ukończone. Ale chyba teraz nie, nie podjedziemy robić tej misji. Zobaczymy może, gdzie jest Franklin i zrobimy to. Na samo zakończenie. Chyba tak będzie najlepiej. A, on pewnie gdzieś na drugim końcu. Masz chociaż samochód, o, motocyklem.
This motherfucker clean.
Go też będzie trzeba stuningować. Ale wsiadamy. A, muszę od nowa zaznaczyć. Ty, no w sumie daleko nie jest. A sobie zrobimy taką jedną akcyjkę. Dobra, znajdziemy jakiś pojazd do ucieczki. Ło. Blisko było i był się rozbił. Tutaj jest sporo fajnych samochodów. To już chyba wiemy, skąd weźmiemy pojazd do ucieczki. Sobie przyjedziemy po prostu tutaj na plażę koło molo na parking. I będziemy mieli. Sobie będziemy mogli wybierać, który chcemy. Jest akurat wystarczająco dużo. O, on chciał mnie też potrącić. Wszyscy chcą mnie tu przejeżdżać. Ło! Ty, jak ja się nie wypierdzielę na tym motocyklu. Ja! No i kurwa wykrakałem. Prawie umarłem. Spadaj. Prawie umarłem. <laughs> A już myślałem, że to będzie takie piękne. Że się przez całą drogę nie wypierdzielę ani razu. A tu jednak nie. Musiałem się wypierdzielić. Się wywaliłem. Przewróć. A! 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 To chyba do góry trzeba. Chyba tak. To bo tutaj nigdzie nie... Chyba wyżej. Chociaż nie. Chyba tak. Kurde. Sobie znalazł miejsce. Ja zaraz tu umrę, a on kurde każe mi jeszcze może po schodach wchodzić, co?
Shit, only inches.
Ty, my chyba będziemy tutaj z dachu skakać. Gdzie jest tu wejście? Jak ja mam wejść na dach? Halo? No jak ja mam wejść na dach?
Ty. No chyba jakoś powinni mnie wpuścić na ten dach. Tędyk? Nie. Tu, tu. To chyba to jest kolejny z naszych problemów. Nie wiem, jak się dostać na dach. No tak, takie drzwi na pewno, nie no. Halo! Halo, halo! No jak ja mam wejść na dach? Bo jest to dosłownie tu. To może jednak od dołu? Tam trzeba do jakichś drzwi podejść. No ej, no. Tu, tu wjechać? Nie, no tutaj nie wjedziemy. Jest zamknięte. Oj nie.
Woo, too close.
Ty, no nie gadajcie, że gra mnie pokona. Ta brama na dole jest chyba nie bez powodu otwarta, ta tu. Nie. Nie. No tutaj też nie się. <laughs> No nie. No popierdzieli mnie. Ej. Dobra. W następnym... Może zaczniemy następny odcinek od tego. Poje-, pojedziemy sobie po helikopter i tam wlecimy po prostu. A jak na razie mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i widzimy się w dalszych przygodach Trzech Muszkieterów. Pa, pa.